Cześć kochani, witajcie na moim kanale w pierwszym vlogu takim poporodowym. Dzisiaj e, spędzam dzień w domu sama, Rafał musiał na jeden dzień wrócić do pracy. Leon y, dlatego pojechał do żłobka, bo jeszcze trudno mi jest zorganizować sobie życie z dwójką dzieci, bo y, no wiadomo, Felek jest wymagający, a Leon także potrzebuje jeszcze dużo naszej uwagi, dużo czasu i wolę uniknąć takich sytuacji, że go odtrącam. Muszę lecieć do kuchni. Musiałam przyjść do kuchni, ratować sytuację, bo wygotowuję termofor Leona. Kupiłam z Lula Love i tutaj jest ten taki wkład żelowy, który trzeba wygotować i wlałam za dużo wody. Ja dzisiaj też mam jedno ważne zadanie, muszę zrobić kilka rzeczy do pracy, ale tymczasem zanim do tego dojdzie, muszę ogarnąć siebie, dom, słuchajcie, wszędzie jest dosyć duży bałagan, mam do powieszenia pranie, do wstawienia kolejne, także idę powoli ogarniać życie i za tutaj Feluś sobie śpi. Niech śpi. Udało mi się w końcu odłożyć Felka od tych nagrań, które przed chwilą widzieliście, minęło kilka godzin, bo Feluś się obudził i nie chciał sam leżeć. Niestety, ale Felek ma kolki, potrzebuje dużo mojej y, obecności, potrzebuje, abym go przytulała, nosiła i choć czasem jest to y, no, frustrujące, umówmy się, no to jest to na swój sposób też miłe i przyjemne, także staram się poświęcać, yy, znaczy staram się, no nie mam wyjścia, poświęcam tyle uwagi yy, Felkowi, ile on tego potrzebuje, dlatego to wszystko idzie topornie, już coraz bardziej dojrzewam do tego, że nie muszę mieć domu jak z Instagrama i nie muszę mieć tutaj wszędzie takiego idealnego porządku, chociaż nie będę ukrywała, że ten porządek lubię mieć. Już odpuściłam całkowicie kuchnię, wiem, że kuchnia jest tutaj zasłonięta i trudno.
Natomiast, mm, natomiast tutaj w salonie, gdzie siedzę, lubię mieć tak, wiecie, jak w pudełeczku niestety. I ja wiem, że to jest takie mm, trochę głupiego robota, bo za chwilę wróci Leon i tutaj z powrotem będzie Armagedon. No ale mm, na tyle, ile mogę, na tyle tutaj staram się, żeby było wszystko uporządkowane. Natomiast chciałam Wam trochę opowiedzieć o tym, co u mnie, jak się czuję. Otóż moje dolegliwości związane z bólami głowy już minęły prawie. Jeszcze zdarza się, że głowa mnie gdzieś tam pobolewa, ale są to naprawdę... Mm, To nie jest ból w porównaniu do tego, co czułam na początku, także tutaj na pewno jest ok. Zdarza się, że odczuwam ból z prawej strony brzucha. Zastanawia mnie, dlaczego to jest akurat prawa strona, zwłaszcza że mm, po pierwszym porodzie miałam identycznie. Identyczna strona blizny mnie bolała, identyczna część brzucha. Nie wiem, czy tam coś jest bardziej, czy no, nie chcę o tym myśleć. No w każdym razie tutaj ten ból odczuwam zdecydowanie mm, częściej i bardziej. Y, ale generalnie na pewno jest już lepiej, już y, dużo bardziej mogę, mm, dużo lepiej funkcjonuję, dużo rzeczy mogę sama zrobić. Oczywiście staram się nie dźwigać, jak się zapomnę, czasami jakiś właśnie kosz z praniem złapię, to y, po chwili już wiem, że to był błąd i nie powinnam wcale tego robić. Staram się wykorzystywać męża ile się da. Jak jest w domu, to mi pomaga. Niestety nasza sielanka się kończy, Le-, Rafał musi wrócić do pracy. Tak, chciałam powiedzieć Leon. Rafał musi wrócić do pracy. Obawiam się, że zaraz Leon będzie chory i zostanę z dwójką sama. No, pewnie jest to nieuniknione. No i co? Zobaczymy. Jakoś mam nadzieję, że to przetrwamy wszyscy. To, co mogę dla siebie zrobić i na pewno zrobię, to już od przyszłego tygodnia zamawiam dietę pudełkową. Ja absolutnie nie wyobrażam sobie tego, żebym miała sama przygotowywać wszystkie posiłki, gotować i jeszcze nosić Felka, który cały czas tego wymaga. Zresztą przy Leosiu zrobiłam identycznie i uważam, że to była bardzo dobra decyzja, a miałam wtedy tylko jedno dziecko, więc teraz tym bardziej bez zastanowienia na pewno zdecyduję się na coś takiego.
Mhm.
Jak to w życiu bywa, wczoraj już nic dla Was nie nagrałam, bo yy, no raz, że Feluś cały czas potrzebuje mamusi, dwa, musiałam dokończyć to rozliczenie, o którym Wam mówiłam. Yy, no a później to już wiecie, Leoś był, chciałam też trochę z nim spędzić czasu, także no niestety nie udało się. Natomiast dzisiaj mamy kolejny dzień i na razie zapowiada się lepiej. Noc była fantastyczna, a teraz Felek także śpi. Na chwilę usiadłam przy komputerze, bo chcę w końcu wrzucić dla Was film, który jest dla mnie trudny i mam go już od jakiegoś, no, od kilku dni. I zastanawiam się, czy go wrzucać, czy go nie wrzucać, a jak się możecie domyślić, jest to taka krótka historia mojego porodu. Jest to dla mnie bardzo emocjonujący odcinek i w sumie mówię Wam o tym, a jeszcze nie zdecydowałam, czy na pewno go opublikuję. Także e, zaraz się okaże. No a poza tym to wiecie, jak już uda mi się Felka odłożyć, to e, upiekłam mafiny na przykład, zaraz Wam pokażę. Byłam wstawić pranie, posprzątałam sypialnię, także takie szalenie ważne e, czynności pani domu. Ale wiem, co mogę Wam pokazać, ponieważ przyszła do mnie wczoraj paczka z Sinsaya, także pokażę Wam, co tam ciekawego zamówiłam. Ale zanim pokażę paczkę z Sinsaya, to zaproszę Was na ciacho, takie na maksa czekoladowe. Feluś sobie tam śpi, a tu mama ma super słodkie, może nie słodkie, ale takie, wiecie, na maksa czekoladowe mafiny. I tak, te w różowych papilotkach są z czekoladą w środku, czyli takie, których Leon nie może. A te y, ze srebrnym są z powidłami śliwkowymi, także dlatego są takie podziurawione. Chyba dam trochę za dużo, ale na pewno wyszły obłędne. Już drugi raz w tym tygodniu je piekę, także mówię Wam, są genialne. Znikają y, bardzo szybko. A to jest moja paczka z Sinsaya, jest całkiem spora. Wydaje mi się, że zamówiłam dosyć dużo rzeczy. Wszystkie są świąteczne, także już Wam pokazuję, co tutaj jest. Chyba muszę się trochę bardziej ogarniać niż tylko czesać yy, włosy. Coś z tą twarzą też by można było zacząć robić. Zrobię sobie maseczkę zaraz. O, to jest plan. Może zacznę od piżamy dla Leona. Ja uwielbiam święta, uwielbiam ten klimat. Zawsze staram się, żeby w święta chodzić świątecznie ubranym, już tak naprawdę cały grudzień. W zeszłym roku Leon dostał na, na, znaczy nie na święta, tylko właśnie na ten okres grudniowy świąteczną piżamę. W tym roku także mu kupiłam. To jest rozmiar dziewięćdziesiąt dwa i taki jak ja mam problem, czyli standardowy osiemdziesiąt sześć jest za małe, dziewięćdziesiąt dwa za duże, no ale wiadomo, lepsze za duże niż za małe.
Piżama jest bardzo y, miła, dość uciągliwa y, i kosztowała, oczywiście naklejka zaklejona, także nie powiem Wam, ile kosztowała, ale wydaje mi się, że około dwudziestu do trzydziestu złotych, jakoś tak. Następnie mamy dwa pajacyki dla Felka, także w klimacie świątecznym. Jeden jest czerwony z ciastkiem, a drugi jest z pierniczkami, laskami cukrowymi. E, bardzo ładny print, możecie sobie zobaczyć i ten, i tutaj ciastka. Także Wam nie powiem, ile kosztowały, ponieważ e, nie ma na tych metkach cen, ale zostawię Wam oczywiście linki w opisie. Następnie kupiłam dla Felka taki zestaw e, na święta z, m, wyglądający troszeczkę jak z takiej wełny, m, w kolorze beżowym. W ogóle ta kamera tutaj, to światło strasznie przekłamuje kolory. Nie, nie wiem, czy zobaczycie, jaki to jest m, prawdziwy kolor. To jest taki jaśniutki beżowy. Rozmiar standardowo sześćdziesiąt dwa i z tego co pamiętam ten zestaw, czyli sweterek i spodnie, kosztował czterdzieści pięć złotych. Następnie kupiłam zestaw dla Leona. Tutaj jest bluzka, to jest taka bardziej, wiecie, koszulka, a nie bluza, z reniferem. I spodnie także w rozmiarze dziewięćdziesiąt dwa. Są raczej cienkie, cieńsze niż grubsze. Na Mikołajki do żłobka. Wydaje się być chyba całkiem ok. Jedno i drugie kosztowało w okolicy piętnastu złotych, jakoś coś, coś koło tego. I słuchajcie, ostatnie cztery rzeczy to jest absolutnie hit i bardzo się cieszę, że udało mi się na to namówić męża. Mianowicie kupiłam świąteczne bluzy, matchy matchy, będziemy wszyscy na sesji zdjęciowej tacy sami, e, znaczy tacy sami, <laughs> tak samo ubrani i e, planuję także w święta te bluzy nam założyć. Pierwsza z nich, czyli e, Santa Helper w rozmiarze sześćdziesiąt dwa dla Felka. Druga w rozmiarze dziewięćdziesiąt dwa dla Leosia. Kolejna jest y, dla mnie w rozmiarze S. One są dosyć duże. W sumie to nawet muszę je przymierzyć, czy nie będzie na mnie y, za duża. I tak samo mój mąż też musi przymierzyć. Dla niego jest rozmiar X L, a słuchajcie, ta bluza wydaje mi się taka ogromna. No ale y, zobaczymy. Ceny są zróżnicowane w zależności od rozmiaru. E, Rafała bluza kosztowała sześćdziesiąt złotych, moja bluza kosztowała pięćdziesiąt złotych, Leona chyba trzydzieści i ta dwadzieścia albo dwadzieścia pięć. Ale tak jak mówiłam, oczywiście wszystkie linki zostawiam Wam w opisie filmu i idę zobaczyć, co u szefa słychać. Cześć! Czemu się denerwujesz? Chcesz smoczek? Ups.
Pochwalę Wam się też butami, które dostałam od mojego męża. To jest bardzo zabawna historia, bo rano przyszedł do mnie i powiedział: o, zobacz kochanie, zrobiłem Ci prezent. A później przyszedł i zakomunikował mi, kiedy pierwszy raz zostaję sama z Leonem i Felkiem na noc, a okazało się, że zostaję z nimi na noc już w przyszłym tygodniu. Także dziękuję mężu. Tadam! A oto moje nowe buty. Kalosze. I przyznam, że choć nie marzyłam w ogóle o kaloszach, no może ostatnio trochę przez Monię zaczęłam jakieś tam oglądać, ale mm, no nie planowałam kupić. Tak muszę przyznać, że naprawdę są super i nie mogę się doczekać, kiedy je założę. Babcia była przed chwilą zerknąć na Felusia, a ja w tym czasie pojechałam odebrać Leona ze żłobka, ponieważ Rafał dzisiaj musiał iść do pracy, to Leon był w żłobku. Tak? Byłeś dzisiaj w żłobku? Fajnie było? A co teraz robimy? Czym się bawimy?
To.
A co to jest?
E,
To są klocki Lego?
to.
I co to jest?
E, ona.
Leona? Leona Ciuchcia?
Ona ciocia.
Słuchajcie, jeżeli zastanawiacie się nad tą ciuchcią, to jest to wow, prawda?
Wow!
Strzał w dziesiątkę. Leon uwielbia się bawić mm, klockami Lego, a tą ciuchcią e, to jest naprawdę coś fenomenalnego.
Manie nie.
Codziennie się nią bawimy, prawda?
To nie.
Mam już nie nagrywać?
Nie.
Dobra, idziemy się bawić?
Nie.
Okej. Tu może być?
Idę.
Tu musisz, zobacz, tu musisz stanąć przed tym. Kto tam jest? Leon? Chodź, puścimy ciuchcia.
Muszę strzelać. Gdzie dalej.
Jedzie dalej. Rafał ugotował rosół. Jest to jakiś przepis z TikToka, słuchajcie. Ma tak niesamowity kolor. W ogóle nie jest aż tak ciemny, jak tutaj pokazuje kamera, ale jest ugotowany na kilku rodzajach mięsa i na pieczonych warzywach. I żeby było ciekawiej, to wśród tych warzyw nie ma tylko takich standardowych rosołowych, ale jest także pieczona papryka. Jest absolutnie obłędny. Polecam Wam. A co tu się dzieje?
Co tu się dzieje? Kto tu tyle niesie pudzli? A tu kto leży? Tata nie reaguje?
Hmm? Co robisz?
No nagrywam. Jak się czujesz na urlopie tacierzyńskim?
Mama, baba.
Wspaniale.
Pierwszy dzień?
Tak, pierwszy dzień już. Idź już, dobranoc.
Ostatni dnie, dzień jest pierwszym. No.
Całe trzy tygodnie się zajmowałem, wszystko gotowałem, sprzątałem, przygotowywałem wszystko.
Widzisz tą piąchę?
Jeszcze mnie pokarało.
Będziemy układać puzzle?
Nie,
Tatam.
Z tatą?
kształty. Op.
Wow.
Wow, lubisz te puzzle?
Jest hapo.
A, a może założyć ci bluzę? Mogę ci... Z... Jabłko pokaż?
Yes.
Jest, faktycznie znalazło się.
Dobra, układam.
Korzystam z tego, że panowie się bawią. Zrobiłam sobie kawkę, zjem babeczkę. Felek śpi, za chwilę trochę tu ogarnę i jadę dzisiaj na miasto. A tutaj przyszła mi bardzo fajna paczka, zaraz Wam pokażę, co zamówiłam dla Felka. Miałam Wam pokazać metryczkę Feliksa i oto ona jest absolutnie przepiękna, uwielbiam ją. Ona jest z firmy Abudzi i tak bardzo żałuję, że nie nagrałam, nie zrobiłam <laughs> unboxingu, bo przyszła uszkodzona. Będę musiała ją reklamować, bo tutaj, zobaczcie, jest y, uszkodzona, pęknięta. Rafał mówi, że może to skleić, no ale słuchajcie, chyba nie o to chodzi, żeby kupować coś i żeby było pęknięte. Przepiękna, bardzo mi się podoba i będzie pasowała do y, tamtej metryczki Leosia. Cześć! A kto tutaj z mamą w kuchni urzęduje? Feluś? Tak! Korzystając z tego, że Leon śpi, Felek ze mną jest w dostawce, tu mam trochę bałagan, ale robię obiad szybko. Kotlety mielone w takim sosie pomidorowym, to jest taki, w takim stylu greckim, bardzo dobre, bardzo je lubimy, Leon też je lubi, także na pewno chętnie zjemy. Rafała chwilowo nie ma, także zostałam sama, o, widzicie, z tym całym bałaganem. Pojechał do mama i ja w Łodzi, ponieważ e, zdecydowaliśmy się oddać gondolę do prania i niestety, ale nam mm, źle ją zmontowali. Wiecie, ta buda wygląda po prostu no nie tak jak powinna, ja tam nie mogę wszystkiego dobrze zrobić, zaczepić, także mm, w mama i ja, chociaż w tym roku nie kupowaliśmy wózka, wiadomo, tylko dwa lata temu, powiedzieli, że nam pomogą, zrobią ją tak, żeby było dobrze, także Rafała wysłałam z takim zadaniem, a sama biorę się za obiad. Dzisiaj zapraszam Was na niedzielę z nami. Jak możecie zobaczyć, nie jestem w najlepszej formie. Felix dał dzisiaj trochę popalić. Nie była to może jakaś turbo straszna noc, ale nie chciał dać się odłożyć, spał cały czas z nami, a w takim razie, wiecie, ja mało śpię, bardziej czuwam. Sprawdzam, czy tam nikt z nas go czasem nie przygniótł, czy nikt go czymś nie zakrył.
Także tak to wygląda i jak zawsze w takiej sytuacji mam nadzieję, że płatki pod oczy uratują sytuację i będę wyglądała trochę lepiej. A tymczasem zabieram się za śniadanie. Dzisiaj jest niedzielę, a w niedzielę zazwyczaj staram się robić takie śniadanie fajniejsze. To znaczy yy, albo naleśniki, albo gofry. No i dzisiaj będą gofry. Herbaty chcesz? Zobacz. Poczekaj, misiu.
Sami.
Mama ci pomoże, dobra? A kto tu właśnie sam sobie wziął gofra?
Sami.
Kto sobie sam wziął gofra?
Kto sobie sam wziął gofra?
Leon?
Ja.
No dobra.
My możemy.
Nie ma dżemu, to musisz sobie posmarować.
Nie dują.
Który dżem wybierasz? Tu masz łyżeczkę. Ten dżem. A możemy ci za... Uważaj, żebyś nie spadł. A mogę ci dać śliniak?
Trzy.
Dziękuję.
Trzy. Tati.
Tata też ma gofra.
Dziękuję, piątka. Dziękuję, za jaką mnie dbasz.
A mnie też nałożysz?
Tak. Mama też.
No.
Dziękuję. Wszyscy mamy gofra? No to co, otworzymy ci słoik z dżemem? Tata, pomożesz odkręcić?
Szkoda, że nie mam tego chorizo.
Tam jest jego dżem.
Słońce tu.
Nasze ostatnie śniadanie od jutra. Zaczynamy nowe życie. Idziemy na dietę pudełkową. Ja z wygody i wzięłam sobie bezmleczną. A mąż?
A tak, a ja?
No mąż nazwę wziąłeś jaką?
Ta dla sprawnych umysłowo.
Tak. I mniej kalorii niż moja, tak wam podpowiem.
Bo i tak sobie dojem owocem.
Świetnie sobie radzisz. <laughs> Fajnie, że oblizałeś łyżkę, którą teraz wsadzisz do słoika. Ja jestem taka padnięta, że chyba powinnam zaliczyć drzemkę, ale zrobiłam sobie herbatę. Mam ze sobą moją ulubioną przekąskę, czyli płatki kukurydziane. To od dzieciństwa. Kocham, uwielbiam. I wzięłam ze sobą książkę, czytam drugą część przygód o Inie Kobry Mroza i muszę przyznać, że wciągnęłam się w tą historię, także przeczytam jeszcze trochę i chyba jednak pójdę spać. Leon mm, jest usypiany przez Rafała. Felek śpi, także okazja idealna.
A kto tu się obudził? Kto jest taki piękny? Mamy piękne ubranko z Newbie kupione na Vinted. Polecamy Vinted. Tak! Tata przyszedł? Tata przyszedł? Idź sprawdź. Idź sprawdź, czy to na pewno tata. Afryka. Ameryka. I to jest? A?
Azja.
Azja, pięknie! No nie. Chciałam powiedzieć, że podpisuję się rękami, nogami, głową i szyją po i wszystkim, czym się da, pod stwierdzeniem, że jednak każde dziecko jest inne, ponieważ yy, Leon nie bardzo chciał być noszony, ja tego nie robiłam, odkładałam go do kokona, w którym spędził praktycznie, mm, śmieję się, pierwsze pół roku swojego życia. Tam leżał, yy, o tam, gdzie teraz te poduszki, gdzie kura, o tam, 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 tam. Natomiast Felek jest zupełnie inny. Nie chce wcale za bardzo leżeć sam. W związku z powyższym jestem uwiązana. Mamy, yy, ja rozumiem to, on potrzebuje mojej bliskości, kochany, taki malutki. Potrzebuje tego i ja mu to oczywiście daję. No niemniej jednak ja też czasami potrzebuję iść do toalety, pod prysznic, zjeść. Nawet w nocy też się tak składa, że chciałabym się wyspać. Nie wiem, czy mm, to nie jakieś szaleństwo, no ale tak się składa, że tak bym właśnie chciała. A Felusia cały czas muszę nosić. No tyle, ile w nocy nic nie mogę zdziałać. O tyle w domu postanowiłam, że e, spróbuję z chustą. Tak jak w przypadku Leona okazał się to niewypał, on wcale nie chciał być noszony, a ja stwierdziłam, że jeżeli nie lubi, to po co mam w ogóle go do tego przyzwyczajać? No i tego nie zrobiłam, a tutaj chyba się inaczej nie da. Także napisałam przed chwilą do znajomej, bo wiedziałam, że ona korzystała z takich konsultacji i e, ja także się na takie konsultacje umówię. Zaprosimy panią do nas do domu, która pokaże nam, jak tę chustę motać. No i zobaczymy, czy to coś pomoże i czy maleństwo będzie spokojniejsze. Wydaje mi się, że te bóle brzuszka niestety wpływają na to, że jest taki niespokojny i lubi być cały czas noszony. Jednocześnie, nie wiem, czy to w tym odcinku mówiłam, czy w, czy w ogóle o tym mówiłam, prawdopodobnie Feluś ma mm, skazę białkową, tak jak Leon. Muszę zrezygnować z nabiału, przejść na dietę. Jest to dla mnie trudne, no ale muszę to zrobić, nie ma wyjścia. Zrobiłam to dla Leona, zrobię to i dla Felka. Zależy mi na tym, żeby karmić piersią, dlatego no nie mam wyjścia. Od jutra zaczynamy dietę pudełkową, ponieważ, no widzicie, <laughs> jestem uwiązana i zresztą ja od początku o tym mówiłam, że jak tylko Rafał wróci do pracy, to ja od tego dnia sobie zamówię dietę.
Tak, żeby po prostu móc jakoś przetrwać ten pierwszy czas, a że była fajna promocja, no to skorzystałam i, i zamówiłam i dla siebie, i dla Rafała, także ten pierwszy czas praktycznie do świąt, kiedy też, no przyznam się, że w tym roku też jakiegoś małego vlogmasa, na pewno nie daily, ale jakiegoś tam e, planuję, także tego czasu będzie, będzie bardzo mało, zwłaszcza że Leon jest bardzo wymagającym dzieckiem, zazdrosnym i oczekuje także, że będziemy mu poświęcać dużo czasu, co też jest zrozumiałe i jakby no tutaj nie ma wyjścia, trzeba ten czas dzielić na dwójkę dzieciaczków. No natomiast, yy, no natomiast wracając do tematu diety, ja zamówiłam taką bez laktozy i yy, zauważyłam, że w niej po prostu tego nabiału yy, tak naprawdę też nie ma. I co? Zobaczymy. Mam nadzieję, że po odstawieniu produktów mlecznych trochę nam się sytuacja poprawi. Uśmiecha się. To znaczy, że jest szczęśliwy. Ja tymczasem, ja tymczasem kończę tego vloga. Ściskam Was bardzo mocno. Trzymajcie za mnie kciuki, żebym jutro dała radę. Myślę, że jutro zacznę nagrywać kolejnego vloga, czyli pierwszy dzień, kiedy jestem sama z Felkiem. Leon idzie do żłobka. Mam nadzieję, że ta żłobkowa przygoda do świąt co najmniej potrwa i będzie e, pełen zdrowia chodził. A ja sobie jutro w spokoju będę mogła pomontować wszystkie zaległe vlogi, tak żeby mieć co tutaj Wam puścić. A my powoli szykujemy się do snu. Jest już piętnaście po osiemnastej i tak od około osiemnastej trzydzieści właśnie zaczynamy nasze rytuały związane z pójściem spać. Także ja uciekam. Oczywiście zachęcam Was do zostawienia kciuków w górę, komentarzy i subskrypcji kanału. Mam też do Was taką prośbę, jeżeli macie jakąś sugestię, prośbę na, e, tem- na jakieś tematy, które chcielibyście, żebym poruszyła, lub na przykład na jakieś tematy vlogmasowe, to koniecznie dajcie mi znać tutaj w komentarzu na dole lub możecie znaleźć mnie na moim Instagramie i tam do mnie pisać. Zawsze chętnie odpisuję i z Wami rozmawiam. Także czekam na kontakt z Waszej strony i uciekam już kłaść maluszka spać. Buziaki, pa!